Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Święty Michale Archaniele, Święty Józefie, Święty Piotrze, Święty Pawle, Święty Antoni, Święty Kazimierzu, Święty Andrzeju Bobola, Święty Ojcze Pio,
Módl się za nami. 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 Módl się za nami.
Święta Katarzyno Emmerich,
Módl się za nami.
Święta Siostro Faustyno.
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi kochani, witam Was wszystkich, pozdrawiam. Najmocniej przepraszam, że dziś będzie tylko jedno kazanie przy natłoku wielu zajęć i wielkich niespodzianek. Po prostu uszło mi. Przygotowałem się tylko z jednego, a dwa nie ukrywam, że gdzieś siły dziwnie uszły ze mnie. Hołd oddajemy świętemu Janowi Ewangeliście. Na wschodzie nazywają go teolog. Najgłębsza wiara i teologia ukryta jest w pismach Jana. On już spisywał na końcu, po wielu przemyśleniach, po wielu doświadczeniach wiary. Ten, który był najbliżej, moi drodzy, Pana Jezusa, mamy tą scenę przed paru dni, kiedy to kazanie, przed 2 dni czy 3 z Bożego Narodzenia, czy trzecie kazanie z Bożego Narodzenia, to obowiązkowo każdy rycerz powinien przesłuchać. Bo jest scena, czego nie ma w Piśmie Świętym, a u Marii Valtorty jest, gdzie chciano ogłosić Pana Królem. Przyszli wielcy i na narodu izraelskiego saduceusze, zwolennicy przeciwnicy Heroda, kapłani, ludzie bogaci, wpływowi, zaoferowali mu koronę. I postawa później przepiękna Jana, Jan, widząc, co się dzieje, przybiegł do mistrza, przez rzekę przepłynął, ubłocony, utrudzony. I ta cudowna scena, gdzie płacze Pan Jezus i płacze Jan Ewangelista. Stąd też dziś jesteśmy świadkami jego ustnego świadectwa i świadectwa realnego, to co się wydarzyło po zmartwychwstaniu. W swoim liście święty powołuje się na swój autorytet, na autorytet apostołów i podaje siebie jako świadka zdarzenia o słowie życia. Wszystko, cośmy słyszeli o słowie życia, co było od początku, oznajmiamy wam. Słowo dużą literką, życie małe. Żeby to rozróżnienie zrozumieć, Augustyn dzisiaj brewiarz to pięknie wyjaśniał. Bo słowo istniało zawsze, bo było. Ale kiedy patrzę na Korę czy moją mamę, to ja widzę w was życie, naturę. Pan Jezus wszedł w naturę, wszedł w życie. Stąd to tak pięknie łączy. Święty Jan mówi, co ujrzeliśmy własnymi oczyma, na co patrzyliśmy, czego dotykały nasze ręce, życie, bo życie się nam objawiło. To jest małej literki. Że Pan Jezus był normalnym człowiekiem. Będąc Bogiem, przyjął postać ludzką. Myśmy to życie widzieli, o nim świadczymy i głosimy wam życie wieczne. Że Słowo trwa, że Jezus żyje. Kiedy przypominam wam przed kilku dobrych miesięcy już rozkaz Pana Jezusa, ty zajmij się zbawieniem, to był marzec, luty tego roku. Ja wam mam mówić wszystkim o życiu wiecznym. Ciało wasze przeminie, ale duch będzie przed majestatem Boga. Cośmy ujrzeli, usłyszeliśmy, abyście i wy mieli łączność z nami. Co to znaczy? Że jeśli przyjmujecie, że Pan Jezus miał naturę ludzką, że wszedł to na życie człowieczeństwo, macie łączność z Janem Ewangelistą. Ci, co przez wieki to burzyli, walczyli z tym, są poza Kościołem. A mieć z nami łączność, to znaczy mieć ją z Ojcem, Jego Synem, Jezusem Chrystusem. Mieć z nami łączność. O kogo tu Janowi chodzi? O Kościół.
Kościół musi zachować ducha tradycji. Tylko ta Ewangelia jest wyrzutem sumienia dla współczesnych rządców Kościoła i tych, którzy ucięli tradycję i wszystko wycięli w pień. Coście widzieli, coście przekazali. Własną pychę, własne rozmyślania nadętych umysłów i waszych brzuchów? Kościół ucina to, o czym mówi precyzyjnie święty Jan. Ujrzeliśmy i usłyszeliśmy. I to przekazujemy. Następne pokolenia muszą przyjąć to z wiarą. Skoro w świętych księgach pisze, że święta Tekla była poddana trzem próbom: żmijom, lwom i ogniu, i nic się jej nie stało, to nie ma co gdybać, że ja tego nie widziałem. Są świadectwa z wczesnego chrześcijaństwa. A nam każą wierzyć w pierwszy wiek Kościoła, gdzie śladów nie ma i mówią, że tak było. A jak czytamy Pismo Święte, listy Pawłowe czy dzieje apostolskie, no to nie mniejsza bijatyka wewnątrz Kościoła niż dzisiaj. Dlatego wszyscy, którzy mówią innym duchem niż duch Janowy, czyli nie mają z nimi łączności, czyli nie mają łączności z duchem tradycji Kościoła, nie mają oni też jedności z Ojcem i Synem, są poza. Trwanie w Kościele katolickim jest dla was papierkiem lakmusowym waszej tożsamości wiary. Wszyscy, co mówicie, że w Boga wierzycie, a nie wierzycie w Kościół, jesteście kłamcami, jesteście heretykami, bo Bóg tu przez dar swojego Syna zostawił na ziemi Jego oblicze, święty Kościół katolicki, że go tworzą ludzie obok Boga, łaski, sakramentów. No więc jeśli ludzie są chorzy, to i na zewnątrz może się wydawać, że to ciało jest chore, jest B, niedobre. Źle myślicie. Jeśli tylko coś śmierdzi w Kościele, to ze strony człowieka, a nie ze strony Boga.
Dlatego stosunek do tradycji Kościoła jest, pamiętajcie, stosunkiem do prawdziwości bycia w Kościele i do wiary. Wszyscy ci, którzy non-stop wprowadzają zmiany, niech się wczytają w to, co mówi święty Jan. Mieć z nami łączność, czyli uwierzyć, że ja, apostoł, widziałem Jezusa, widziałem życie, dotykałem. Jeśli tego nie przyjmiemy, nie będziemy nigdy, moi drodzy, w łączności z Bogiem. I, moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia o zmartwychwstaniu. Tu już was biorę, moi drodzy, w teksty Marii Valtorty, przebogate. Maria Magdalena była pierwsza przy grobie. Kto mi powie dlaczego? Bo najbardziej umiłowała. Najbardziej kochała. Ona w miłości wyprzedziła apostołów. Stąd też ona była pierwsza tego poranka po szabacie przy grobie. Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. I rzeczywiście Piotr z Janem polecieli. Jan był pierwszy, przyszedł do grobu pierwszy, ale nie wchodził. Zawsze to tak wyjaśniałem, że Kościół instytucjonalny, hierarchiczny, głowa ma pierwsza wejść. Tu Maria Valtorta dokłada jeszcze nowe wątki. Jan mówi do Szymona, rzeczywiście nie ma go, Szymonie. Maria dobrze widziała, chodź, wejdź i zobacz. Przypominam, kamień odsunięty nie było warty. A oni mieli tam być 3 dni czuwający. Żydzi uruchomili wszystkie możliwe procedury z sakiewkami, żeby żołnierze skłamali, myśmy spali, przyszli uczniowie, ciało wykradli. Ale jak to dojdzie do uszu namiestnika, nie martwcie się, my z nim pomówimy, a wy macie rozpowiadać, bo oni nie spali, oni wykonali rozkaz, to była zmiana. Rozpowiadajcie, że myśmy spali. Gdyby znowu nie posmarowali Żydzi Piłatowi, to ci żołnierze, moi drodzy, otrzymaliby stosowną karę, prawdopodobnie o skrócenie głowy.
Zadyszany szybkim biegiem Piotr wchodzi do grobu, po drodze mówi: nie ośmielę się zbliżyć do tego miejsca. Teraz jednak myśli tylko o tym, żeby odkryć, gdzie może być nauczyciel. Woła go też, jak gdyby się ukrył w jakimś ciemnym kącie. O tej porannej godzinie jest jeszcze bardzo ciemno w głębi grobu, więc Piotr wołał Pana Jezusa, gdzie się schowałeś? Nieco światła pada tu jedynie przez mały otwór wejściowy, przesłaniany dodatkowo przez Jana i Magdalenę. Piotr, niewiele widząc, pomaga sobie rękoma, dotyka drżeniem stołu balsamowania, stwierdza, że jest pusty. Nie ma go tu, Janie, nie ma go tu, och, och, wejdź ty. Ja się tyle napłakałem, że prawie nic nie widzę w tym nędznym świecie. Jan wstaje i wchodzi. Piotr w tym czasie odkrywa w kącie poskładaną chustę, a w środku zawinięty starannie całun. Rzeczywiście go zabrali. Nie z naszego powodu postawili straż, ale po to, żeby to zabrać. A my im pozwoliliśmy. Odeszliśmy stąd i pozwoliliśmy. O, gdzie go złożyli? Piotrze, Piotrze, teraz już naprawdę wszystko skończone, woła zrozpaczony Jan. Dwaj uczniowie wychodzą zupełnie załamani. Chodźmy, niewiasto, powiesz to matce, ja nie odejdę, zostanę tu, mówi Magdalena, ktoś przyjdzie, och, nie pójdę, tu pozostało jeszcze coś po nim. Matka miała rację. Oddychać powietrzem miejsca, w którym on był, to jedyna pociecha, jaka nam pozostała. Jedyna ulga. Teraz i ty widzisz, że ta nadzieja była szaleństwem, mówi Piotr. Maria nie odpowiada. Usuwa się na ziemię przy wejściu i płacze. Oni zaś wolno odchodzą. Potem podnosi głowę i zagląda do wnętrza. Maria Magdalena. Widzi przez łzy dwóch aniołów, siedzących u wezgłowia, u stóp kamienia do balsamowania. Biedna Maria jest tak osłupiała, że w tej gwałtownej walce ginącej nadziei z wiarą, która nie chce uwierzyć, że patrzy na nich oszołomiona, nie okazując nawet zdziwienia, ona, tak mężna, która wszystko beztrosko przetrzymała, teraz ma już tylko łzy.
Dlaczego płaczesz, niewiasto? Nie wiem, gdzie go położono. Maria nie boi się do niej mówić. Nie pyta też, kim jesteście. Nic, nic jej już nie dziwi. Przeżyła już wszystko, co może człowiek zdziałać. Teraz jest już złamana, bezsilna. Nie umie powstrzymać płaczu. Anielski młodzieniec patrzy na swego towarzysza, uśmiecha się. Drugi robi to samo, roziskrzając się błyskami anielskiej radości. Obaj spoglądają ku wejściu na ogród cały w kwiatach, w tysiącach kwiatów, które wraz z pierwszym promieniem słońca okryły gałęzie jabłoni. Maria odwraca się, żeby zobaczyć to, na co patrzą, i widzi pięknego męża. Nie wiem, jak mogła zaraz go nie rozpoznać. Mąż patrzy na nią ze współczuciem, pyta: niewiasto, dlaczego płaczesz? Kogo szukasz? To prawda, że Jezus przyćmił swój blask przez litość dla tej zbyt wyczerpanej przeciwnej istoty, którą nadmierna radość mogłaby zabić. Dziwi mnie jednak, jak mogła go nie rozpoznać. Zabrano mi Pana Jezusa. Przyszłam, żeby go namaścić. Czekając, aż zmartwychwstanie. Zgromadziłam całą moją odwagę i nadzieję i wiarę wokół mojej miłości i już go nie znalazłam. Nawet otoczyłam miłością moją wiarę, nadzieję, odwagę, żeby je obronić przed ludźmi, ale wszystko daremne. Ludzie skradli moją miłość, wraz z nią zabrali mi wszystko. O, nie powiem tego nikomu. O mój Panie, jeśli Ty go zabrałeś, powiedz, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Nie powiem tego nikomu. To będzie nasz wspólny sekret. Patrz, jestem córką Teofila, siostrą Łazarza, ale klęczę przed Tobą i błagam Cię jako niewolnica. I tu cały splot wyrazów błagający tę postać, jakby trzecią w tych objawieniach. Wtedy pada słowo Mario. Jezus promienieje, kiedy tak ją nazywa. Ukazuje się w swym zwycięskim blasku. Rabbuni. Okrzyk Marii jest zaprawdę wielkim okrzykiem, który zamyka okres śmierci. Przy pierwszym okrzyku ciemności i nienawiści otaczały ofiarę żałobnymi paskami. Przy drugim światła miłości wzmagały jej blask.
Maryja zerwała się z krzykiem, który napełnia ogród. Podbiegła do stóp Jezusa i chce ucałować. Jezus odsuwa się ją końcami palców, ledwie dotykając jej czoła. Nie dotykaj mnie. Nie wstąpiłem już do mego Ojca w tej szacie. Idź do moich braci, powiedz im, że wstępuję do mego Ojca i waszego Ojca, do mojego i waszego Boga. Potem przyjdę do nich. Jezus znika, wchłonięty przez światłość nie do zniesienia. Maria całuje ziemię, gdzie stał Jezus. Wpada jak strzała do mieszkania w Jerozolimie. Brama jest uchylona, bo zarządca wychodzi właśnie po wodę. Otwiera drzwi do izby Maryi i osuwa się na jej pierś, wołając: On zmartwychwstał. On zmartwychwstał. W innym miejscu Piotr potrząsa głową, mówiąc: zbyt wiele się wydarzyło w tych dniach, jesteśmy wszystkim oszołomione. Maria Magdalena unosi głowę z piersi Maryi i mówi: ja go widziałam, rozmawiałam z nim, powiedział mi, że wstępuje do Ojca i że potem przyjdzie. Jakiż był piękny. Jan i Piotr, słuchając to wszystko, mówią babskie, kobiece przewidzenia. I tu później dochodzą kolejne opowieści, to jak będzie to przy kolejnych tekstach związanych ze zmartwychwstania, będę to Państwu opowiadał. Dziś tyle naszego ukłonu do Pana Jezusa, ukłonu do Jana Chrzciciela, który jest nam tak bliski. Moi drodzy, w tych dniach, w ostatnim miesiącu nasz święty Jan przychodził do nas ze swoimi, moi drodzy, orędziami na temat Ewangelii. Między innymi wyjaśniał Ewangelię. Na początku było Słowo, a Bogiem było Słowo. Z tymi tekstami świętego Jana kiedyś się spotkamy. Moi drodzy, jest bliski mojemu sercu na pustelni. Nieprzypadkowo mu ustawiłem figurę, moi drodzy, i ubrałem w ciuchy przed figurką Królowej Polski Wniebowziętej. Tam stoi, moi drodzy, stoi jego figurka. Święty Jan ma kilka wyzwań na pustelni. Dlatego tam go ustawiłem, aby patrzył, spoglądał, bronił. Jego powołałem na zarządcę kolejnych wielkich przedsięwzięć. Czekam tylko na sygnał z nieba i na jego gotowość prowadzenia. Nie ma jeszcze stosownych chwil, aby rozpocząć nowe, moi drodzy, Dzieła, nowe wyzwania, którym będzie patronował święty Jan Ewangelista. Dlatego też ośmieliliśmy się dzisiaj uroczyście wprowadzić i instalować tu jego relikwie, aby on był bliżej nas, był tu czczony. Jedno, co wam powiem, Pan Jezus go bardzo kochał. On był bardzo zatroskany o Zbawiciela. Dlatego też obok świętego Józefa on jest gospodarzem naszej pustelni, stąd ma potężny pomnik w ogrodzie Matki Bożej. I jeszcze obiecany, jeśli dotrzyma swoich umów i ochrony pustelni, a zrobi to, bo przynajmniej część z was dzisiaj była świadkami jego krotochwilności. W księgach świętych wiary o Janie Ewangeliście jest wiele tekstów, które mówią, że był to żartowniś i to klasy wielkiej. Tą jego żartobliwą czy krotochwilną postawę dzisiaj widzieliście na pustelni, stąd też jemu przypisuję to wydarzenie i jemu dziękuję za to, że jest. Amen.
Bóg zapłać.